Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że podejmujesz decyzje, które tak naprawdę nie są twoje? Że coś pcha cię w określonym kierunku, choć nie wiesz dlaczego? Manipulacja jest wszędzie. To niewiedzialne więzienie, w którym można tkwić przez lata, nie zdając sobie z tego sprawy. Najbardziej przerażające jest to, że często nie zauważamy, kiedy ktoś nami steruje. Myślimy, że mamy kontrolę, że działamy zgodnie z własnym rozumem, ale w rzeczywistości ktoś już dawno podsunął nam myśli, które wydają się nasze. Manipulacja to nie tylko politycy, reklamy czy media. To może być ktoś bliski, rodzic, partner, przyjaciel, czasem nawet ktoś, komu ufaliśmy najbardziej. I to właśnie jest najgorsze, bo zanim się zorientujesz, już jesteś w grze. Nie widzisz sznurków, ale ktoś już pociąga za nie w odpowiednich momentach. I właśnie tak działa manipulacja. Ile razy zrobiłeś coś, bo bałeś się konsekwencji? Ile razy ktoś powiedział ci, jeśli tego nie zrobisz, to będzie źle. Jeśli odejdziesz, zostaniesz sam i nikt cię nie pokocha. Jeśli nie będziesz harować w pracy, to nic w życiu nie osiągniesz. Jeśli nie skończysz studiów, będziesz nikim. Takie słowa budują w nas lęk, który uniemożliwia nam działanie na własnych zasadach. Boimy się, że jeśli się sprzeciwimy, stracimy coś ważnego, a manipulant właśnie tego chce, żebyś bał się działać samodzielnie. Niektóre osoby nie muszą używać strachu, one sprawią, że sam poczujesz się winny, jakbyś był zły z natury. Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, tak mi się odwdzięczasz? Gdybyś naprawdę mnie kochał, zrobiłbyś to dla mnie. Zawsze wszystko psujesz, ale chyba już się do tego przyzwyczaiłem. I wtedy, zanim zdążysz się zorientować, wchodzisz w grę. Czujesz, że wina zalega w twoich barkach, a każda decyzja staje się próbą udowodnienia, że nie jesteś tą złą osobą, za którą cię obwiniają. Manipulant cieszy się, widząc, jak jego słowa zatruwają twoją samoocenę. Kiedy zaczynasz kwestionować własny rozum, to jedna z najniebezpieczniejszych form manipulacji. Wyobraź sobie, że ktoś mówi ci, to tylko twoja wyobraźnia, nic takiego się nie wydarzyło. Na początku jesteś pewien, że wiesz, co się wydarzyło, ale potem pojawia się niepokój. Zaczynasz zastanawiać się, a może rzeczywiście przesadzam, może jest coś nie tak ze mną. Stopniowo wątpisz we własne wspomnienia i emocje. Manipulant wymazuje granicę między rzeczywistością a twoimi uczuciami, przejmując pełną kontrolę nad twoim umysłem. Wyobraź sobie życie, w którym twoje decyzje są naprawdę twoje, gdzie nie poddajesz się naciskom zewnętrznym, gdzie tylko twoje emocje nie są manipulowane przez innych. Poczujesz spokój i siłę, odzyskasz kontrolę nad własnym życiem. Zaczynasz myśleć samodzielnie, a każdy krok staje się świadomym wyborem. Manipulanci boją się ludzi, którzy widzą prawdę.
Bo gdy dostrzeżesz manipulację, nauczysz się ją rozpoznawać. Już nigdy nie dasz się oszukać. Pamiętaj, że każdy z nas ma w sobie moc do zmiany swojego losu. Nie pozwól, aby ktokolwiek decydował za ciebie, a kiedy zaczniesz żyć naprawdę, wtedy jesteś naprawdę wolny.